Kolejny wyjazdowy mecz, w którym strzelacie kilka bramek i nie wygrywacie. Bardzo to frustrujące jest?
No czy frustrujące, na pewno nie może tak być, że na wyjazdach strzelamy dużo, dużo bramek i nie umiemy wygrać tych meczy. Na pewno wygrywaliśmy 1-0, powinniśmy utrzymać ten wynik. Coś zaszwankowało w naszej grze i straciliśmy dwie bramki. Później w drugiej połowie fajnie weszliśmy w drugą połowę i wyrównaliśmy stan spotkania. No i później już ciężko było skonstruować jakąś akcję, boisko było coraz gorsze. Na pewno ciężko się gra z takim zespołem jak Korona, która czeka tylko, jak wywalczy rzut rożny, czy wywalczy aut z boku boiska i wrzuca piłki w nasze pole karne. Na pewno był ciężki przeciwnik, ale co zrobić? No, trzeba szanować ten punkt i jedziemy dalej do Łęcznej. Tam musimy zwyciężyć, bo tych punktów troszeczkę brakuje. Trochę straciliśmy w poprzednich meczach i potrzebne jest nam zwycięstwo.
No właśnie, to już razem z Pucharem 7 meczów bez zwycięstwa zaczyna ciążyć na was taka presja, że w końcu trzeba te 3 punkty wywalczyć?
Nie, żadnej presji nie ma. My staramy się myśleć o każdym kolejnym meczu. Każdy kolejny mecz chcemy wygrać i jak najlepiej się zaprezentować, ale jest potrzebne to zwycięstwo dla nas, dla układu tabeli i na pewno dążymy do tego.
Dostałeś dzisiaj czwartą żółtą kartkę i razem z Pawłem, razem z Dudu nie zagrasz w Łęcznej. To będzie duże osłabienie dla drużyny, szczególnie w szykach defensywnych.
No, mamy paru zawodników, którzy mogą nas zastąpić, także myślę, że dostaną szansę i pokażą się z dobrej strony. Zgadza się, dostałem już czwartą żółtą za pierwszy faul w meczu, też troszeczkę mógł arbiter poczekać z tą żółtą.